Witamy na ostatniej w tym roku przedmeczowej konferencji prasowej w niedzielę mecz dziewiętnastej kolejki P K O Bank Polski Ekstraklasy Ł K S Ruch Chorzów, a obok mnie tradycyjnie trener Ł K S-u Piotr Stokowiec. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
Trenerze, w niedzielę dobra okazja, żeby jeszcze poprawić te humory, to dobre wrażenie po meczu z Legią i żeby te święta spędzić w możliwie pozytywnych nastrojach. W jakiej atmosferze przebiegały przygotowania do tego meczu?
Ja widzę dobrą atmosferę, widzę dobre nastawienie. Myślę, że zawodnicy mają świadomość tego, że dla nas arcyważny mecz i, i z wielką powagą, taką koncentracją się do niego przygotowujemy. Widzę, że, że, że jest dobre nastawienie. Widzę naprawdę, że, że ta drużyna zaczyna ze, ze sobą funkcjonować. Nie chcę tu niczym zapeszać. Bardzo ważny mecz, no walczymy o to, żeby, żeby mieć kolejne mecze bardzo ważne, to ten jest arcyważny i tak do tego podchodzimy, natomiast bez no, zbędnej sensacji. Przygotowania takie, można powiedzieć, rutynowe, standardowe, natomiast widzę, że ta drużyna dojrzewa, widzę, że ta drużyna zaczyna e, e, współpracować, być, być aktywna i, i, i to mi się podoba i myślę, że, że przyniesie to, przyniesie to efekty.
Dzień dobry.
Poprosimy o pytania, poprosimy do mikrofonu, przypominam.
Dzień dobry, panie trenerze. A ma pan takie może wrażenie trochę, że jeżeli dopiszecie w niedzielę trzy punkty, to na przykład przy ewentualnych propozycjach transferowych pana czy dyrektora Dziedzica właściciel będzie patrzył bardziej przychylnym okiem na wasze jakieś potrzeby, czy to jest zupełnie niezależne od tego, co się wydarzy w niedzielę? No bo rozumiem, że dopóki jest szansa na utrzymanie, to i tak będziecie walczyli, ale no chodzi mi tutaj o takie typowo sprawy bardziej finansowe, kadrowe.
Na pewno to jest ważne i na pewno dobre pytanie i, i dobra sugestia, bo zdajemy sobie sprawę, że wynik robi robotę, jak to się mówi. I, i, i biorąc pod uwagę nawet potencjalnych zawodników, którzy mogliby do nas dołączyć, czy, czy, czy takie, takie ruchy jak gdyby transferowe, także oczywiście. Także że, że nie chcę tutaj nakładać dodatkowej presji. My, my gramy po to, żeby sportowo to wygrać i, i zdajemy sobie, oczywiście z tyłu głowy mamy, że, że, że to ma ogromny, ogromny wymiar. Natomiast no, myślę, że, że, że jesteśmy gotowi na to, żeby to po prostu sportowo wygrać i, i chcemy grać. Natomiast punktów przed meczem nie będziemy dopisywać, bo to był ogromny, to byłby ogromny błąd, bo, bo jak to e, ktoś kiedyś powiedział, że przed meczem jeszcze nikt nigdy nie wygrał, a, a wielu przegrało. Także my z pokorą i, i, i ten sezon tej pokory nas zauczył, nauczył już, już, już wiele, także Bardziej opieram się na tym, że widzę, że ta drużyna jest życie, jest, jest energia i, i cieszę się, że akurat w tym momencie gramy tak ważny mecz.
A jak sytuacja kadrowa przed tym meczem? Tam mówiłem, że Nacho wypadł po Legii, a ktoś jeszcze jest po drodze?
No tak, wypadł Nacho i okazuje się, że to tak może w tygodniach liczona jakaś tam kontuzja, powinien być gotowy w, w, od początku kolejnych rozgrywek, a tak większych, większych urazów nie ma. Zobaczymy, jak sprawa z Dankowskim, czy, czy, czy będzie, znajdzie się w, w meczowej dwudziestce. A tak jakichś większych sensacji nie ma. Ten tydzień trenowaliśmy na naturalnej nawierzchni, e, także że mrozy puściły e, i, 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 i tyle. Myślę, że jesteśmy gotowi.
Nelson Balongo nie dostał jednak szansy na debiut w Ekstraklasie. Czym była ta decyzja o rozwiązaniu kontraktu powodowana?
Ja myślę, że to jest dłuższa historia. Nie mnie tutaj oceniać, bo, bo jest już tutaj jakiś okres czasu. Natomiast nie zgodzę się z tym, że nie dostał szansy, bo też wziąłem go pod uwagę, dołączyłem go do pierwszej drużyny, grał w sparingu, przeszedł testy również takie, takie motoryczne. Także to jest, to jest decyzja, trudno ją, trudno ją tutaj komentować na forum publicznym. Taka, taka jest decyzja, biorąc wszystkie aspekty pod uwagę, szczególnie na pozycji napastnika ważne są konkrety, ważne są liczby i ode mnie jako trenera też się oczekuje konkretów, tak samo od zawodników i, i, i taką podjęliśmy decyzję. Ja z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że, że, że też daliśmy szansę, oczywiście, że, że, że to jest subiektywne, bo jak pan mówi, te minuty w Ekstraklasie tutaj za mojej kadencji no, no, no się nie stały, natomiast no my tutaj nie możemy mieć sentymentów, my po prostu trzeba podjąć decyzję, czas pokaże, które, które są dobre, niedobre, natomiast my musimy przechodzić do działania, nam potrzebne są liczby, nam potrzebne są punkty. Taką decyzję wspólnie tutaj podjęliśmy i, i życzymy zawodnikowi jak najlepiej, bo myślę, w bardzo dobrych relacjach się rozstajemy. Dzisiaj był, pożegnał się ze wszystkimi zawodnikami, lubiany, też przez akceptowany w szatni, natomiast no, życie to jest życie, szczególnie to sportowe, że nawet jak się kogoś lubi i szanuje, to no, są wymagania i, i, i yy, trzeba czasem podjąć decyzje, które, które mają na celu no, dobro klubu.
Dziękuję.
Czego spodziewa się pan po Ruchu Chorzów w niedzielę? Stawka dla nich także wysoka, ale przyjeżdżają tutaj do Łodzi bez najlepszego strzelca.
Nam kilku zawodników też wypadło kluczowych. Ja myślę, że to nie ma większego znaczenia. Ruch na pewno jest drużyną, która, która ma charakter, która walczy i która jest w podobnej sytuacji jak my. Także my walczymy o to, żeby mieć takich meczów więcej na wiosnę i, i, i myślę, że, że, że tutaj drużyna, która też uczy się tej ekstraklasy, drużyna, która jest no, budowana według, według takiego realiów, które, które posiada i, i, i myślę, że jest to marka znana w Polsce, bo myślę, że to jedna z czołowych marek, jeśli chodzi o polską piłkę. Natomiast taka jest rzeczywistość. Walczymy, spodziewamy się meczu walki, spodziewamy się meczu bezpośredniego i myślę, że ważne będzie, kto tych błędów popełni mniej, bo, bo myślę, że zarówno my, jak i, i Ruch, no, no, za dużo tych błędów, szczególnie takich indywidualnych czy, czy, czy drużynowych w obronie popełnialiśmy. Także myślę, że, że emocje są murowane. My zajmujemy się sobą i, i, i tak naprawdę, tak jak powiedziałem, yy, przyjeżdża Ruch, ale, ale z podobnym nastawieniem jak na Legię wychodzimy. Może trochę plan gry będzie ulegał zmianie, ale, ale absolutnie tu już, tu już nazwy nie robią nam różnicy. My musimy grać, grać dobrze, zorganizowanie i, i, i dawać konkrety.
To jeszcze dopytam o element, o którym sporo pan mówił na poprzedniej konferencji prasowej po meczu z Legią, bo tutaj to też będzie bardzo ważne, przygotowanie mentalne, bo tutaj z jednej strony bardzo gorąca atmosfera, może nawet gorętsza na trybunach niż podczas meczu z Ruchem, a z drugiej to, o czym pan mówi, czyli ta bardzo wysoka stawka. Czy jest pan spokojny o to, że piłkarze uniosą tę presję, a czy może też, tak jak przed poprzednim meczem, planuje pan jakieś specjalne, dodatkowe spotkania poświęcone właśnie motywacji, przygotowaniu mentalnemu?
Ja widzę, że drużyna jest dobrze nastawiona i dobrze tutaj, no czuję, że, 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 że dobrze, dobrze to wygląda i, i myślę, że są świadomi też celu i musimy być przygotowani na, na takie obciążenia. Na pewno e, jeśli chodzi o ten aspekt mentalny, to na pewno potrzeba na to trochę czasu i, i wrócimy, będziemy wracać cyklicznie, e, bo to jest dla mnie tak samo jak przygotowanie takie techniczno-taktyczne jest ważne, to również przygotowanie motoryczne jako, jako druga część, a, a kolejnym jest przygotowanie mentalne, bo żeby pokazać to, co się, to, co się ma, to, co się wypracowało. Yy, Także zobaczymy, jak, jak piłkarze to dźwigną, natomiast no, pokazali z Legią, yy, że, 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 że potrafią być zorganizowani, potrafią bronić. Teraz yy, trzymać się razem. Teraz będzie trochę może inny mecz, bo pewnie tych faz takich ofensywnych będzie, będzie znacznie więcej. My to już tutaj nie ma wymówek, no my musimy po prostu pokazywać, dźwigać to, co jest, tego oczekują od nas kibice, tego też oczekujemy sami od siebie. Myślę, że mamy też, e, odbudowujemy trochę kilku tych, tych liderów i, i powinno to coraz lepiej wyglądać. Także nigdy nie wiemy, nie chcę tutaj deklaracji składać. Po to pracujemy i po to też wpływamy na drużynę, po to budujemy ich świadomość, e, że, żeby grać takie mecze i Można powiedzieć, że na wiosnę każdy mecz będzie miał taką wartość. Musimy się do tego przyzwyczaić, e, musimy się z tym oswoić i, i musimy umieć grać takie mecze. Także to już tutaj myślę, że, że, że nie może być jakimś takim wytłumaczeniem czy tematem. To już, to już jest część tej gry i po prostu to musimy dźwigać.
Ja mam prośbę o przekazanie właśnie mikrofonu na drugą stronę sali, bo widzę, że lewa ma parcie na szkło, ale prawa też już się rwie.
Ja? Nie mam pana. Dzień dobry, panie trenerze. Dla mnie jest pan taką e, osobą, która tryska optymizmem.
Dzień dobry.
Na ka- przed każdym meczem pan mówi, widzę postęp, widzę, widzę, jest spirit, jest wszystko w tym teamie, idzie do przodu, nie? Ale fakty są bolesne. Nasz kolega, były dziennikarz doskonały, Marek Kondraciuk, mówił, że z matematyką trudno wygrać. Najwyżej można zremisować. Patrząc do tyłu na tabelę poprzednich sezonów, no trzeba by było mieć gdzieś tam trzydzieści pięć trzydzieści siedem punktów. Czyli żeby tej mieć, musiałby pan wygrać osiem, dziewięć, dziesięć spotkań w lidze. A do tej pory wygra, wygra, Ł K S wygrał dwa. Wierzy pan w to, że te dziesięć jest pan w stanie zapewnić zwycięstw wiosną?
I taki był piękny dzień i taka piękna konferencja i, i spotkaliśmy pana.
Prawda?
Yy, wie pan co, wie pan co, to jest, to jest, to jest sport. To, to było bez sensu, gdybyśmy nie wierzyli. Naprawdę, ja, ja uważam, że, że stać nas na to, no bo to jest, no proszę zauważyć, ile jest punktów do zdobycia. Pan patrzy, no tym się różnimy, że pan patrzy na straty, ja patrzę na zyski. Ja patrzę, ile możemy wygrać, pan patrzy, no ile już straciliśmy i ile, ile możemy. A myślę, że i jedna, i druga opcja nie jest dobra, bo nie ma za bardzo co wybiegać w przyszłość, ani też nie ma co za bardzo patrzeć za siebie. Musimy żyć, żyć tu i teraz. My musimy wygrać mecz z Ruchem, a, a, a co będzie dalej? Myślę, że potrafiliśmy opanować taką frustrację, która spotykała nas po takim meczu ze Śląskiem Wrocław, gdzie, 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 gdzie myślę, że zagraliśmy niezły mecz, gdzie były mecze, gdzie wydawano się, że, że, że dobrze pracujemy i nad tym czuwam, żeby była ta konsekwencja i żebyśmy no, nie ustali w tej wierze. Trzeba grać i myślę, że tego oczekują od nas kibice, takiej wiary i, i, i dopóki tutaj jesteśmy, to, to na pewno nie odpuścimy i na pewno te mecze będą meczami walki, będą meczami emocjonującymi. I nawet mi przez myśl nie przechodzi, że, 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 żebyśmy się mieli poddać, czy, że, czy myśleć właśnie tak, jak pan mówi o stracie. Nie, nie zaprzątam sobie tym głowy. My musimy wygrywać, my musimy patrzeć do przodu. Natomiast wolę skupić się na tym meczu, na dwóch dobrych takich połowach z Ruchem i, i tu musimy wygrać. Co będzie dalej, zobaczymy. Natomiast nie takie historie jest na, na piłka i, i sport. Myślę, że Ł K S tu ma bogatą historię.
rycerze wiosny i, i skądś to się wzięło, tak? To się wzięło z faktów, a nie, nie z opinii. Natomiast żeby, żeby o to powalczyć, to właśnie teraz musimy zagrać dwie dobre połowy i, i na tym się skupiam. Do niczego by te rozważania właśnie, tak jak mówię, o przyszłości, czy o przeszłości, czy, czy matematyka. No, dla nas ważne tu i teraz i ważny jest mecz z Ruchem. To się tylko absolutnie liczy, natomiast patrzenie w tabeli punktów nam nie doda.
Ja zgadzam się z panem, że sport jest nieobliczalny, nie? Bo gdyby nie, można powiedzieć, brzuch zająca, nie byłoby remisu, no. To jest po pierwsze. Po drugie, y, z ruchem musicie atakować. No bo nie, może, nie możecie czekać, jak ruch zaatakuje, tylko grać bardziej ofensywnie. A gra w ofensywie nie za bardzo wam wychodzi ostatnio.
Biorę te sugestie za dobrą monetę i biorę, biorę pod uwagę. Zgadza się, na pewno to będzie inny mecz niż z Legią i myślę, że pokazaliśmy, że, że też potrafimy stwarzać sytuacje. Graliśmy na dwójkę napastników, potrafiliśmy odrobić trzy bramkowe prowadzenie. Ja wiem, w jakich okolicznościach. Tak się przekomarzając na, na, na szczęście, no ta doza szczęścia też jest ważna w sporcie, natomiast pewnie gdyby się nie pośliznął jeden czy drugi, nie padłaby bramka na Śląsku. No, tu, tu nie ma... Nam potrzebna jest po prostu dobra postawa, a, a nie patrzenie na to, czy brzuch zająca. No, no, tak naprawdę ten chłopiec walczy o swoją przyszłość i myślę, że to jest piękna historia dla kibiców, dla akademii, dla trenerów, którzy go wychowywali, że się tam znalazł. I ten jego, jak pan mówi, brzuch czy, czy kolano się znalazło. Yy, Naprzeciwko drużynie, która, która dzisiaj dalej awansowała do, do, do Ligi Europy. Także spokojnie, no mówię, znowu patrzymy na zyski, nie patrzę tak w czarnych kolorach jak, jak pan, ale, ale nade wszystko jest, jest nam potrzebna dobra postawa, walka taka, mecz taki, za który się kibice nie będą wstydzili, że, że, że będą dumni, że walczymy, że, że zasuwamy, że tworzymy drużynę i stwarzamy tę sytuację. Myślę, że stać nas na to i absolutnie tutaj z dużą, tak, z, tak, z takim szacunkiem i respektem podchodzimy do meczu z Ruchem, natomiast no, my tu musimy e, mocno walczyć o swoje.
Ja nie patrzę, wie pan, w czarnych kolorach, tylko każdy z nas ma, może mieć oddzielne zdanie, no. Wie pan, y, uciekł nam remis w Śląsku, bo zabrakło dwóch, trzech, trzy centymetrów, nie?
Tak, tak, ja to szanuję oczywiście.
Tak naprawdę przy tym strzale jakby sięgnął piłkę ręką, to by ją zablokował, nie?
Mhm.
Bramkarz nasz, nie? A tu, tam był pech, nie? No tu mieliśmy szczęście, no bo tak jak w żartach mówimy, brzuch zając, <laughs> zająca pomógł.
Ja na to może, jeśli mogę przerwać, nie, nie, nie patrzę, bo ja jestem zły, że na Śląsku nie wygraliśmy. To był mecz do wygrania. Ten remis tak naprawdę to, to tylko mentalnie mieć może jakieś znaczenie. My powinniśmy mecz na Śląsku wygrać, ja już nie, nie chcę do tego wracać, bo pewnie będzie miejsce. Pogratulowaliśmy Śląskowi. Natomiast nam potrzebne jest seryjne wygrywanie, to nie jest tylko jeden mecz. My potrzebujemy serii trzech zwycięstw z rzędu i wtedy odbijamy się w górę tabeli. Jest to możliwe i bez tego nie ma o czym mówić, tak? Także na, nad tym pracujemy i chcemy stworzyć no, silną drużynę. No. Nie, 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 nie chcemy, żeby nam się udawało, czy jakiś tam brzuch kogokolwiek, czy, czy jakiś przypadek. To można wygrać pojedyncze mecze. Natomiast my musimy budować silną drużynę opartą na, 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 na stabilności i tej stabilności nam ostatnio brakowało. Nad tym się skupiamy. Natomiast no, no, można przypadkiem coś tam wygrać, natomiast z takim przypadkiem to, to my się nie utrzymamy, tylko my musimy zbudować silną drużynę, która potrafi grać, trzymać się razem, tak jak w meczu z Legią, a do tego też fantastycznie atakować i stwarzać sytuację jak w meczu z Piastem. Także zdajemy sobie sprawę, tak, chcemy to połączyć, zdajemy sobie sprawę, że, że z Ruchem to my musimy również atakować i, i na pewno Ruch przyjeżdża tu z myślą, że to my jesteśmy na musiku i my musimy pierwsi coś pokazać. Także my mamy to w głowie i wiemy, że, że musimy też racjonalnie do tego podejść i, i nie dać się wpuścić trochę w maliny, jak, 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 jak tutaj wpuścił nas Górnik.
Mówił pan, żebyśmy się skupili na tym, co jest tu i teraz. To to spytam, czy teraz ma pan lekkiego sportowego kaca, zawodowego oczywiście, no bo przychodząc tutaj wszyscy liczyli, że będzie pan miał lepsze osiągnięcia niż pana poprzednik. Póki co słychać lekki chichot Kazimierza Moskala z Krakowa.
Ja myślę, że tutaj to jest sport i takie jakieś tam porównania i statystyki, i matematyka, z tym się nie da, z faktami się trudno polemizować i, i tak jest. I oczywiście, że, że mam kaca, natomiast yy, mam na tyle sportowej jakiejś złości i ambicji, że, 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 że jeszcze mam okazję to zmienić i chcemy to zmieniać. Tych nie chciałbym się rozwodzić tutaj na temat e, powiedzmy jakichś tam wyjaśnień tego i przyczyn, bo, bo są rzeczy, które zostają tutaj wewnątrz i, i trzeba do tego bardzo analitycznie podejść. Natomiast mówię, jeszcze jest piłka w grze i nie ma co jednoznacznie oceniać. To jest sport i, i, i tutaj e, ważne jest to, jak się, jak się na takie porażki czy słabe wyniki, jak się odpowie, jak się zareaguje. Czy to, czy to ciebie jako trenera, czy drużynę, czy to cię przytłoczy, czy, czy jesteś w stanie się podnieść i, i walczyć i, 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 i z tego podnieść. I to jest kwintesencja. Natomiast no wiadomo, że, że mówię, jak nie ma wyników, to trener jest tym pierwszym, który bierze odpowiedzialność na siebie. Ja też od tej odpowiedzialności nie uciekam, natomiast my tu sobie szczerze, czy z zarządem, czy w dziale sportowym o wszystkim rozmawiamy i, i skupiamy się bardziej na tym, żeby, żeby wyjść z tego, żeby to na racjonalnych zasadach zbudować, odbudować i, i po prostu wyjść z tej sytuacji. No myślę, że nie jest sztuką funkcjonować jak idzie, jak wszystko jest fajnie. Natomiast pokazać charakter i wyjść z takiej sytuacji, w jakiej teraz jesteśmy, to trzeba mieć te przysłowiowe jaja i, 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 I to może być takie podwójna satysfakcja. Trochę rzeczywiście ta karta nam nie idzie i, i chcemy to absolutnie zmienić. Przed nami najważniejszy mecz, taki, taki można powiedzieć finał tego, tej rundy i, i na tym się skupiamy, a, a, a wszystko to biorę pod uwagę i na pewno ambicji mi, mi nie zabraknie, a jeśli, jeśli trener może tej cząstkę swojej osobowości gdzieś tam przekazać na zespół, to myślę, że zespół też czuje i, i, i też jest taki może nie sfrustrowany, ale, ale zły na to, że, że tak nie powinno być, że stać nas na więcej.
Dzień dobry, trenerze. Panie trenerze, mówi pan właśnie o tym, że cały czas wierzy w odwrócenie losów Ł K S-u, a jak pan wchodzi do szatni, jak pan rozmawia z piłkarzami, to jak pan to, to widzi z ich strony? Czy to są spuszczone głowy, czy to jest też chęć po prostu odwrócenia losów tego wszystkiego?
Były różne momenty, tak? Były różne momenty, bo wiadomo, że, że, że też nie... Zresztą gdzieś tam zawodnicy też to w wywiadach, szczególnie tych pomeczowych, gdzie jest najłatwiej złapać piłkarza. Ja wiem, że kibice to lubią, bo to jest na świeżo i, i, i widać było ich, ich takie odczucia, frustracje. Natomiast myślę, że udało nam się to opanować i na pewno zwycięstwo by mocniej zbudowało, tak? Te, takie, takie podstawy. Ta komunikacja jest coraz lepsza i coraz lepiej się rozumiemy, coraz lepiej ja znajduję, myślę, drogę taką dotarcia do głów zawodników, bo to jest najważniejsze. Trenować ich nogi to jedno, a trenować ich głowy to drugie i, i myślę, że to jest, to jest też duża wartość. E, także, także chcemy to połączyć i też no, staram się zrozumieć ten proces, staram się zrozumieć, czy, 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 czy te moje wymagania do, w stosunku do niektórych zawodników, żeby nie były przerośnięte, że zawodnik powiedzmy nie jest w formie z, z, w danym momencie, czy fizycznej, bo, bo każdy ma inną historię. Jeden miał więcej kontuzji, drugi przyszedł w okresie, powiedzmy, nie przepracował okresu przygotowawczego. To trzeba, no ja to wszystko muszę wziąć pod uwagę w rozmowie, w, w komunikacji. Natomiast teraz ja widzę, że drużyna zaczęła ze sobą rozmawiać. Ten nasz dialog, nawet jeśli chodzi o taktykę, jeśli chodzi o takie realizowanie tych podstawowych zasad, myślę, jest, jest, jest coraz lepszy. Też nie znając drużyny, pewnie nie ustrzegłem się błędów i popełniłem jakieś takie selekcyjne, czy, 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 czy takie w, w, w organizacji, w doborze, może, może w sposobie też komunikacji, bo, bo to jest poznawanie siebie, ale myślę, że teraz przeszliśmy już naprawdę taką mocną szkołę i to, to myślę nas buduje. To myślę nas buduje i potrzebujemy zwycięstwa do tego, żeby, żeby było znacznie lepiej.
żeby zbudować fundament na, tak jak powiedziałem, na serię takich zwycięstw, ale ja dalej wierzę w tę serię, a póki co skupiamy się na meczu, na, na zwycięstwie, na, na, na meczu, na dobrym meczu z, z Ruchem. Natomiast komunikacja jest coraz lepsza, jest dobra i, i, i widzę to po zawodnikach.
To jeszcze zapytam o mecz z Ruchem, jakieś elementy taktyczne, jakieś elementy zaskoczenia, nie wiem, stałe fragmenty gry, bo no, zwłaszcza stałe fragmenty gry to, to, to no, no nie wychodzi drużynie najlepiej.
No tak, tak, zdecydowanie można powiedzieć od dwóch tygodni codziennie jest element stałych fragmentów gry. Wiemy, że Ruch bardzo mocno, e, e, mając takiego powiedzmy wykonawcę jak, jak Filip Starzyński, e, który mocno wgrywa te piłki, widzimy jak wchodzą do bramki, widzimy jak, jak, jak stwarzają z tego zagrożenie, także mocno nad tym pracujemy, pracowaliśmy i, i, i myślę, że, że też nas stać na to, żeby, żeby zdobywać bramki ze stałych fragmentów gry. Także tak, ten element jest też dużą częścią i myślę, że na wiosnę, jeśli chcemy, e, chcemy odegrać tutaj znaczącą rolę, to te stałe fragmenty gry absolutnie e, muszą być dużo skuteczniejsze. Zarówno w defensywie, jak i, jak i w ofensywie.
Nie ma więcej pytań, nie ma więcej pytań. Cisza. Kończymy zatem konferencję prasową. Dziękuję trenerze. Powodzenia. Przypominamy mecz Ł K S Ruch Chorzów, niedziela, godzina dwunasta trzydzieści. Emocje gwarantowane, myślę, że i na boisku, i na trybunach, także zapraszamy wszystkich bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję.